Raz.
No, węże przyszli i deszcz przynieśli.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To pozdrowienie tym, którzy jeszcze nie słyszeli tego pozdrowienia ode mnie dzisiaj. Pielgrzymka z Komarówki Podlaskiej i wszyscy inni, którzy się do niej dołączyli, już to słyszeli dwa razy. Moi drodzy, ktoś powiedział, że nie będzie padać. To, co teraz się dzieje, to jeszcze nie pada, prawda? Niech tak będzie dalej, aby gorzej nie było. Ja tutaj parafianie wiedzą, że, że cóż, o godzinie dwunastej będzie msza święta i będziemy cierpliwie czekali. Ksiądz teraz, cóż, może powie ogłoszenia, może zmówimy też jeszcze dziesiątek, jeden czy drugi różańca przez ten czas, aby no, był to taki czas też wyciszenia, naszego też trochę odpoczynku, bo y, pierwotny ksiądz, który miał tutaj dzisiaj przewodniczyć mszy świętej, ksiądz Leszek, po prostu no, gdzieś tam odkazał ze względu na to, że przekazano mu dni urlopowe niespodziewanie i, i po prostu pojechał na urlop. A tutaj będzie u nas taki ksiądz Wiesław Mućka, który pracuje obecnie w Białej Podlaskiej w mieście. Tam jest oddelegowany do budowy katolickiego przedszkola przy parafii błogosławionego Honorata i w Białej Podlaskiej. A dzisiaj zastępuje też księdza w Korczówce, który ma właśnie dni urlopowe i tam sprawnie miał odprawić mszę świętą o jedenastej i do nas dojechać. A to się da, moi drodzy, zrobić, bo dzisiaj też ksiądz przewodnik, który wyruszył z grupą komarowską z Komarówki, został porwany w drodze, by też w Kolembrodach odprawić, a później go też odstawiłem na mszę świętą za godzinę w Walinie, prawda? Także jest taki czas, się wydaje, że jest dużo księży, ale naprawdę nie ma dużo w tym sensie, bo nieraz ktoś tam no, też przychodzi w ostatniej chwili z intencją i niech ksiądz odprawi, niech ksiądz odprawi, prawda? No nie da się tak wszystkiego nieraz w ostatniej chwili.
W każdym bądź razie cieszę się, że nasza tak tutaj pielgrzymka jest taką, można powiedzieć, no, międzynarodową, bo moi drodzy, tutaj wiem, że są pielgrzymi z sąsiednich parafii, tutaj wymienionej Komarówki, wiem, że są z Przegalin, wiem, że na pewno są tutaj z Romasz, znaczy nie, z Rososza, ale wam też powiem, że w drodze się dowiedziałem, że są pielgrzymi z Radomia. Także też tutaj młode małżeństwo, które przyjechało tutaj z naszą tutaj parafianką, jako swoją koleżanką Magdą i też się z tego powodu cieszymy. No, zawsze jest silną grupą taka, znaczy są osoby z Białej Podlaskiej, prawda, tutaj też dzięki pani Eli czy innym. I ze wszystkich, moi drodzy, się naprawdę cieszymy, że jesteście tutaj może pierwszy raz, może po raz kolejny raz. Mogę przywitać tutaj w tym miejscu też już dotarli wcześniej, bo cóż, mają cztery nogi, a nie dwie. Szybciej od nas konie wraz z pielgrzymami konnymi. Tutaj na, na ręce pana Andrzeja Nowaka po raz kolejny, którzy są ósmy raz, jak wczoraj wyliczyliśmy, z nami też cieszymy się, że są. Że wczoraj, kiedy wyruszyli na pielgrzymkę do Kolembrod, jeszcze zanim wyruszyli, to zmokli. No i któryś mówi pan z pielgrzymów, że dobrze, że wziąłem drugie majtki, mówi, bo cóż by było, prawda? Musiałby się suszyć nad tą, znaczy, znaczy tym kuchnią, no i byśmy przekręcali jak tego, jak mówią, dzika czy tam świnkę, znaczy narożnie, prawda? Ale ja byłem gotów mu dać swoje, bo mówię, rozmiar się zgodzi. To tak dla rozweselenia. Ale mówi, nie potrzeba proszę księdza. Moi drodzy, tak ogłoszeniowo to cóż, powiem, że ja też po tym dzisiejszym, znaczy naszym spotkaniu modlitewnym dzisiaj pojadę na urlop, w tym sensie do jest w Ulanie odpust i tam Matki Bożej, nie u Matki Bożej, tylko świętej Małgorzaty, obok Matki Bożej Częstochowskiej mamy też taką modlitwę i też właśnie się już pewno będzie za chwilę rozpoczynała, jak i u nas, suma odpustowa. Także ja grochówkę tutaj odstąpię dla was, może znaczy dostaniemy jedną łyżkę mniej, może nie cztery, tylko trzy, bo jest nas sporo, ale nie wiem, jak tam panie mówią, że wystarczy. Będą jakieś tam też słodycze i, i dobrze, żeby też z tego po prostu skorzystać, a ja mówię, jak pojadę na odpust do mamy też, to też tam jeszcze zjem, nie będę kogo chodził głodny. A grochówkę próbowałem wczoraj, bardzo dobre, naprawdę. No dobrze może, bo tam cóż, dzisiaj, znaczy niektórzy spali sportowcy mniej, krócej, bo przecież były ważne wydarzenia. Co prawda szkodujemy z naszych młodzieży, że przegrali, no ale cóż, no trzeba umieć i przegrywać.